Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Smite. Ja dzisiejszy odcinek rozegram sobie Guan Yu i tym oto sposobem, moi drodzy, rozegraliśmy już Jousta każdym z darmowych bogów, ponieważ Torem już wcześniej nagrywałem serię, także Tora nie bierzemy pod uwagę. No i chyba tylko tylu ich jest, tak? Pięciu, o ile dobrze pamiętam. Thor, Guan Yu, Nif, Ra i Ymir. Nie wiem, czy kiedyś chyba jeszcze Odyna nie było przypadkiem, ale Odynem i tak nagrywałem i tak, także moi drodzy, ja lokuję. Ze mną w partii jest The Polish Ese oraz Mani. To są właśnie klanowicze, którzy aktualnie wygrali gdzieś tam losowanie klanowe. Także moi drodzy, mm, polecam wam brać udział, bo tak na dobrą sprawę większość osób, które gdzieś tam chcą zagrać, już raczej grało. Takich osób, które jeszcze nie miały tej okazji, zostało niewiele, ale staram się cały czas gdzieś tam, że tak powiem, przecedzać te party tak, żeby jak najwięcej osób, których jeszcze nigdy nie było na filmie, pojawiło się. No i to by było na tyle. Widzimy się za sekundę w ekranie wczytywania. W porządku, moi drodzy, w drużynie The Polish, The Polish S E wybrał Syle, ja mam Guan Yu i Mani wybrał Lokiego, natomiast w drużynie przeciwnej mamy Artemis, Nox i Isis. Isis bądź Isis, a bądź nie wiem jeszcze jak inaczej mógłbym ją nazwać. E, Guan Yu ogólnie jest mi już e, znany, parę razy mi go wylosowało na... E, moment. Nox, Artemis, Isis, hmm. Dobra. Parę razy mi go wylosowało już na e, recommended. Dobra. E, na, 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 na Assaulcie. Także moi drodzy, coś tam mniej więcej wiem. Pierwszy skill to jest takie leczenie, drugi skill to jest taki, taka szarża, trzeci skill to jest kręcenie tą, tym, tym, tą, tą włócznią. E, zaraz wam pokażę, jak to wygląda fajowo. O, taki bajerek. Fajna rzecz. Bardzo dużo obrażeń ogólnie później zadaje. Śmiało możesz sobie to brać. Ok. To też coś tam zadaje damage ogólnie. I tutaj o, takie mamy do leczenia. Dziwne dziwo. Coś tam leczy na początku, później już nieco lepiej. Ale ogólnie jest całkiem, całkiem niezłe. A coś się stało z naszą drużyną przeciwną. Gdzie oni się tutaj kryją? Poszukajmy ich. Dlaczego by nie?
O Jezu. Nie wiem, na kim się tu skupiać. Chyba na Nox, co wy na to? Yeah. Jeszcze się uleczę. Ciach i ciach. Elegancko. I to mi się podoba, kurde. Fajowo. Cieszę się, że zwycięsko z tej akcji wyszliśmy. Guan Yu ogólnie jest bardzo, bardzo wytrzymały, także warto nim gdzieś tam czasami troszeczkę, e, nawet na małym życiu, e, popróbować, jeszcze powalczyć, ponieważ e, mamy tutaj tego heala. On nie jest jakiś mocny, ale zawsze coś tam przywróci. No i tą, tą, tym, tą dzitką też sporo obrażeń zadaje, także warto, warto nim poszaleć momentami. I jeszcze myślę, że tutaj um, co, bo tutaj ja chyba wiedziałem kiedyś tam już, co tam się mu kupowało. Nie wiem, czy się to nie zmieniło. Jeszcze, moi drodzy, mamy pasywa. E, ten pasyw... Um, nie pamiętam, co on robił tak naprawdę i nie mam za bardzo czasu tego przeczytać. Okej, zaraz tutaj. Szybko! O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, ale marne to było. Wpadłem we wszystkie pułapki, jakie tylko leżały na ziemi. Ale to może i lepiej, że ja w nie wpadłem, a nie ktoś z mojej drużyny. E, był taki bardzo fajny item dla Guan Yu ogólnie, tylko nie pamiętam jaki. E, pomyślmy o tym jego pasywie. Guan Yu gain force of will as he takes damage. Each instance of damage he receives charges up his ability his healing by up to dwa razy after twenty hits. Dobra, czyli po dwudziestu uderzeniach, które oberwiemy, nasz skill e, numer jeden leczy nas e, dwa razy mocniej. Taki bajer. Okej, chciałem się już rzucać na nią. Ale nie, nie wyszedłem na tym za dobrze. Dobra. Musimy sobie tutaj chyba jakiś focusing ustalić, albo przynajmniej podjąć próbę ustalenia focusingu, ale to może później. Troszkę spaliłem wcześniejszą akcję, nie, nie jestem z siebie zadowolony. Niech tam Mani zrobi sobie żółtego. Oj, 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 oj. Chyba oszalałaś, dziewczynko.
Nie, dziku! Mm, nie da rady, żebyśmy ją dogonili. Okej. Ja tutaj standardowo spróbuję.
Defend!
Uh! Uciekamy. Może się uda. Aj, niestety się nie udało. Mało brakowało za to. E, widzę, że tutaj podpowiadają Queensy. E, ja nigdy Queensów chyba na e, Guan Yu nie składałem, ale złożę je. Zobaczymy, co one mi tu pomogą. Co prawda w drużynie przeciwnej nie ma żadnego potężnego tanka, ale za to e, activate. Weźmy sobie... O. Oj kurczę, kupiło mi... Nie, dobrze, pierwszy poziom mi kupiło. Ojejku, jak ja nie lubię takich gier. Będzie trzy na dwa, bo ktoś oczywiście już z rage quitował. Nie jest dobrze. Co mi tu middle towera mojego atakujecie? Nie! Oj, pięknie, już się podstawiłem. No i dobra. To mi się podoba. Skoro już jesteśmy tylko we dwójkę, e, właściwie to oni są tylko we dwójkę, no to chyba będziemy musieli tą grę skończyć po prostu szybciej. E, nie lubię takich gier, no ale niestety nic na to nie poradzę. Ja bym oczywiście chciał, żeby gry były rozgrywane w pełnym składzie. Proszę bardzo. Jak nam się tutaj fajnie zgrały skille. Ok, cofnę sobie. Zakupię itemka. O proszę, enemy has returned. Fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. trzysta, okej.
Did you see me? I'm great.
Nie wiem, co wy macie z tymi voice packami. Po co kurde gemy na to wydawać? Widzę, że i Syla ma voice packa, i Loki ma voice packa. Nie wiem. Cóż to za moda w tych czasach, żeby te voice packi kupować. Nie przypadam za nimi, bo są totalnie bezużyteczne. Fajny ten kręcący, kręcący polearmik. Fajnie atakuje. Potężnie.
No i super. Szkoda, że Lokiemu się nie udało przeżyć. No ale cóż. Że tak powiem, wszystkich się nie da niestety zadowolić. Fajnie bije e, z tymi coinsami, naprawdę. Podoba mi się. Zdetonujemy sobie tą pułapkę. I dobra. Co tutaj dalej podpowiadacie? Ten item jest bardzo, bardzo fajny. Nie wiem, może byśmy sobie go złożyli? Tylko że ten item raczej bym kupił chyba po tym itemku. Po tej tarczy. Ona jest bardzo fajna. Bardzo często ją składam teraz, bo jest mega skuteczna. Ma swoje wady i zalety. O, bardzo fajnie. Oż ty. Niedobrze. Nie, zginę! Przesadziłem niestety. Mogłem tutaj troszkę mniej, że tak powiem, agresywnie zagrać. Okej. Właściwie teraz zauważyłem, chociaż może to dlatego, że jeszcze mamy niskie levele i gra jest na bardzo wczesnym etapie tak naprawdę. To my po prostu tak bardzo dużo razy zabiliśmy do tej pory. O co mi chodzi? Chodzi mi głównie o to, że e, że no właśnie, co? Wypadło mi z głowy to, co chciałem wam przekazać. Zaraz sobie przypomnę. Dobra. Juhu! Juhu! Loki znowu nie przeżył, nie ma szczęścia chyba. Niestety. No ale cóż.
Super, mam już prawie cały item. Cofnę się, nie będę taki ham. Cofnę się, kupię sobie. Zregeneruję się. I damy im szansę jeszcze troszkę powalczyć. Dopiero jedenasta minuta. Nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał tak króciutko. Okej. dwieście, no fajnie. Weźcie sobie tutaj bufika. A ja tutaj troszeczkę powalczę. Nieźle. Zobaczcie, co się dzieje. Uuu. Oj, poddali się. Kurczę. Już druga gra, w której mi się poddali. Na Ymirze też mi się poddali. Yy, I teraz znowu się poddali. Ja nie wiem, co się dzieje teraz. Ludzie po prostu nie, chyba nie potrafią przegrywać zwyczajnie. Bo dla mnie poddanie się to jest takie... Byliśmy lepsi, zabiliśmy więcej razy, nie straciliśmy wieży i ktoś się poddaje. No, rozumiem, że chce oszczędzić czas, ale zdecydowanie zasłużyliśmy tutaj przynajmniej chociaż na dokończenie tej gry. Już niech se stoją w tej bazie, my byśmy sobie zabili tego tytana i by było fajnie. No ale cóż, moi drodzy, tak to już bywa czasami. E, chcieli skończyć i skończyli wcześniej. Także wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało i oczywiście prosiłbym was w komentarzach, żebyście się wypowiadali na temat tego, e, którą serię chcielibyście zobaczyć z tych darmowych bogów jako pierwszą. Chociaż do tego czasu, jak ten odcinek wyjdzie, to prawdopodobnie już gdzieś tam podejmę wstępne decyzje, ale tak przynajmniej będę wiedział, czy, czy, czy były słuszne, lub ewentualnie będę wiedział, kim nagrywać e, następną serię, tak? Także jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.